Siemanko, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem, że rozwiążemy sobie... Fu. Jeszcze raz. Dzisiaj postanowiłem, że rozwiążemy sobie super quiz pod nazwą Czy jesteś zdrowy psychicznie? No, no... O, oczywiście, że, że jestem z- zdrowy. <laughs> Tak. Na samym początku standardowo łyk kawy. Dobrze. Możemy zaczynać. Jestem gotowy na to, aby sprawdzić, czy jestem zdrowy psychicznie. Czy uważasz, że masz jakieś zaburzenia psychiczne? Nie? Możliwe? Tak. No oczywiście, że, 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 że nie mam żadnych <laughs> zaburzeń. Przecież jakie zaburzenia mógłbym mieć? Halo? W jakich sytuacjach czujesz się najbardziej szczęśliwy? Gdy wracam ze szkoły, pracy, gdy spotykam się z przyjaciółmi, gdy jestem sam, gdy wydaję pieniądze, gdy mogę zjeść coś dobrego w innych. Ciężko mi powiedzieć, no bo czekaj, jakich najbardziej szczęśliwy jestem? Myślę, że no jest dużo takich rzeczy, kiedy wiecie, jestem szczęśliwy. Nie ma tak, że jest jedna konkretna rzecz. Może być na przykład, zależy w jakim jestem stanie, co mi się chce, co mi się nie chce. No ale dobra, powiedzmy, że kiedy mogę się spotkać z przyjaciółmi, to jest fajna sprawa. Właśnie tak. W jakich momentach czujesz się nieszczęśliwy? Gdy się z kimś pokłócę, gdy coś mi się nie uda, gdy jestem głodny, gdy wspominam przesz- przeszłość, yy, gdy coś mnie boli w innych. Kiedy jestem nieszczęśliwy. Pyr, pyr, pyr. Chyba kiedy mi się coś nie uda. Ja jestem ogólnie taką osobą, że lubię, że tak powiem, wiecie, że wszystko jest okej, że wszystko idzie tak zgodnie z planem. Jak się zaczyna coś pieprzyć, no to trochę też tak muszę, wiecie, yy, się napiąć, że tak powiem, i kurde kombinować, a nie lubię takiego czegoś, tak więc no. Raczej chyba właśnie to. Tak. Czy jesteś osobą pewną siebie? Tak? Zależy od sytuacji? Nie. Myślę, że tak. I domyślę, że tak ostatnimi czasy tak naprawdę sporo pewności siebie nabrałem. Nagrywam na YouTube dwa lata i od tego momentu, jak właśnie zacząłem nagrywać, moja, że tak powiem, słupek pewności siebie wzrósł. W ostatnim czasie, że tak powiem, yy, ta pewność siebie, różne jakby czynniki na to się składają, ale ta pewność siebie jeszcze bardziej się podwyższyła. Ostatnimi czasu, czasu uważam, że aż tak trochę za bardzo, tak więc yy, staram się siebie kontrolować, muszę, wiecie, się przystopować, żeby mi sodowa nie uderzyła do głowy, jak to mówi Yoshi. Yoshi ogólnie powiada, że ponoć jak ma się sto tysięcy subskrypcji, to się robi reset pamięci, zapomina się o przyjaciołach, tak więc sprawdzimy to już niedługo, kurde, no, jeżeli będzie reset pamięci, to dam wam znać. Albo nie, bo nie będę o czym pamiętał. <laughs> Dobra, nieważne. No, yy, w gruncie rzeczy, czy, czy coś, po prostu podsumowując, tak, jestem pewny siebie. Z czym masz problemy? Ze snem, mam duży apetyt, nie mam apetytu, jestem nerwowy, mam halucynacje, coś innego. Myślę, że kurde, tutaj bym dał coś innego i to by był coś w stylu takiej hmm, artystycznej depresji. Nawet nie wiem, jak to nazwać, to nawet tak trochę bardzo jakby tak pompatycznie brzmi, że tak powiem, że wiecie, artystyczna depresja, ale jakby kiedy pracujesz w ten sposób, że jakby wiecie, twoja praca polega na tym, że musisz myśleć, wymyślać coś, kombinować, tworzyć jakieś nowe rzeczy, to w pewnym momencie człowiek tak troszkę się wypala. Potrzeba jakby chwili odpoczynku, potrzeba chwili takiego spokoju i wyciszenia. Nie można tak cały czas pracować na tych wysokich obrotach. No i, że tak powiem, ja ostatnimi czasy, na, znaczy nie ostatnimi czasy, po prostu miewam czasami takie coś, że muszę po prostu na chwilę jakby przestać nagrywać, wychillować, coś tam odpocząć, a później znowu jakby ta, wiecie, ale wszystko wraca, no i mogę dalej yy, lecieć i nagrywać i robić odcineczki, właśnie tak, yes! O czym najczęściej rozmyślasz? Zastanawiam się nad sensem życia, o tym, jaki jestem słaby i ile brakuje mi do perfekcji, analizuję sytuację z przeszłości, nie myślę za dużo. Hem, hem, hem. Chyba powiedzmy już tak to jest trochę ogólnikowe, ale powiedzmy, że nad tym sensem życia, że myślę sobie, co by jeszcze zrobić, co by można było fajnego ogarnąć, co by można było fajnego stworzyć. Jakby to dużo czasu mi zajmuje, takie rozmyślanie, dużo na to poświęcam, no i yy, ale w sumie to jest dobre, bo dzięki temu dużo fajnych pomysłów wpada do głowy i wiecie, i cały czas jakby ten proces twórczy jest w gotowości, cały czas coś się yy, jakby nowego tworzy, cały czas coś nowego powstaje i to jest, to jest bardzo fajne, tak więc polecam. Właśnie tak, Rafał Rafałczu, to znaczy Mirek. <laughs> Jaką pogodę lubisz najbardziej? Upał, deszcz, zachmurzenie, burzę, śnieżycę, optymalną. Jeżeli oglądacie moje odcinki, to wiecie, że ja jestem, kurde, mega fanem wiosny. Po prostu uwielbiam wiosnę. Jeżeli już jest tak, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia stopni, to to już jest tak dobra temperatura, że ja wtedy mogę żyć, mogę pracować, mogę robić wszystko po prostu. Jeżeli jest zima, no to ee, jeżeli jest deszcz, to tym bardziej ee, a upał to po prostu ja się rozpływam, ja się zaraz, kurde, yy, leje się ze mnie pot, nie, nie mogę, muszę być nad jakąś wodą, bo inaczej to kurde za, za gorąco, nie, nie mogę tak żyć, przepraszam bardzo, tylko wiosnę mogę, kurde, mieć w swoim otoczeniu, bo inaczej nie da rady. Jaki jesteś według siebie? Uległy, beznadziejny, gruby, szczęśliwy, pewny siebie czy szalony? Podobnie jak wcześniej, żeby tutaj jakoś tak, yy, oczywiście te yy, trzy na dole są jak najbardziej, wiecie, wszystko pasuje w stu procentach, <laughs> ale yy, szczęśliwy. Znaczy, no jestem raczej szczęśliwą osobą, ale mam problem z tym, ja ogólnie zazdroszczę niektórym yy, chociażby moim znajomym, że są tak cholernie optymistycznie nastawieni do życia. Ja bym chciał, że tak powiem, być cały czas taki, wiecie, nabuzowany i tak dalej. Mnie to by strasznie jarało, no ale po prostu nie potrafię też tak. Nie potrafię, no czasami są, że tak powiem, takie momenty, że się łapie takiego dołka, no i co zrobisz, nic nie zrobisz. A niektórzy właśnie tak mają, że cały czas są nabuzowani. Ja strasznie zazdroszczę czegoś takiego i staram się dążyć, żeby sam jakby tryskać taką energią. No ale dobra, nieważne. Pewny siebie, no to to już o tym mówiłem, myślę, że pewny siebie jestem. A czy szalony? Do jakiegoś takiego szaleństwa, że wiecie, takiego naprawdę, żeby jakieś grube imby odwalać, to może trochę mi jeszcze brakuje, ale jestem na dobrej drodze. <laughs> Staram się, tak? Będę się starał. Dobra. Przyszło nam podsumowanie. O co chodzi? Zdrowy i szczęśliwy. Uf, możesz odetchnąć. Jesteś obrazem zdrowia. Tfu, okazem <laughs> zdrowia. Na co dzień jesteś szczęśliwą osobą nie wykazującą żadnych nieprawidłowości psychicznych. Potrafisz się cieszyć z małych rzeczy, niepowie- niepowodzenia cię denerwują. Aha, no niepowodzenia cię denerwują i możesz się kontrolować w każdej sytuacji. Nie musisz się martwić, wszystko jest z tobą dobrze. Kurę, nie wiem, napiłem się tej kawy, tak mi się ślina zbiera, jak czytam. Nie mogę, co to się dzieje, halo? Nie, nie, nie wiem, co się dzieje, przepraszam bardzo. Kurę, kurz jakiś tutaj na biurku. Co to ma być? Nie wiem. Ale tak jak napisali, jestem zdrowy. Uff, to była ciężka, ciężka, kurczę, chwila mego życia. Myślałem, że już będzie, że nadaje się do psychiatryka, ale jednak jest dobrze. <laughs> Tak więc no, jeżeli również chcecie się dowiedzieć, czy jesteście zdrowi psychicznie, to najlepiej udajcie się do lekarza, ale <laughs> jeżeli nie, chce, nie chcecie iść do lekarza, to możecie rozwiązać ten quiz podobnie jak ja. Link znajdziecie w opisie oczywiście. No i już na koniec yy, powiem tą standardową formułkę, którą zawsze mówię. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, komentarz dla statystyk. Również w międzyczasie zachęcam Was do grupy na Facebooku Kaczki Rafałcza, do fanpage'a, Instagrama. Yy, lajkujcie mi fotki, kurde, lajki muszą lecieć, kurde, z góry na dół, serduszka, <laughs> tak. Yy, dodawajcie mnie do znajomych na Snapchacie. No i cóż, i tyle. Aha, no i oczywiście Patronite, pieniążki, wiecie o co chodzi, tak więc no. Ale dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, do następnego razu i po po, to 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 to.
O nie.